Cześć widzowie.
Siemanko, witamy Was w kolejną, tym razem chłodną, mroźną niedzielę. Przed południem, jak zawsze, dziesiąta zero jeden. Mam nadzieję, że się zdąży załadować film, bo trochę późno nagrywamy. Zaspało się, no co człowiek poradzi. Witamy Was, za niedługo świąt, święta, już za pasem, za chwileczkę. Z tej okazji dzisiaj otworzymy sobie takie cudo. Holiday Calendar, pokemonowy kalendarz. Z takimi oto rzeczami różnymi, fajnymi. Dla Was rozlosujemy boosterek. Przypomnę, że do wtorku można przysyłać paragony z loterii mister Pagi i będzie losowanie dla wspierających, ale to później wszystko, bo mamy strasznie mało miejsca tutaj w studio aktualnie, dlatego najpierw otwieramy kalendarzyk. Szczerze, nigdy tego produktu jeszcze nie otwierałem.
I w ogóle tata nigdy nie otwierał tych kalendarzu.
Tak, nigdy kalendarzy nigdy nie otwierałem pokemonowych. Yy, nadrobię wszystkie filmy Poketuberów, bo widziałem, że otwieraliście, ale ja nie otwierałem, bo nie chciałem wiedzieć, co tu jest w środku. Dlatego specjalnie.
E, tata też e, nie oglądał tego.
Tak, nie, ża-, ża-, żadnego nie oglądałem, ale na-, nadrobię, dlatego pierwszy raz będę to otwierał, bo chciałem sobie niespodziankę zrobić.
I tata jeszcze musi najpierw zobaczyć, gdzie to się jak otwiera.
Tak, co i jak się otwiera.
Znając życie, to ja
O, dwie części są jakieś.
tak samo jak w tym Charizardzie.
O, o, już wyciągamy, już wyciągamy. Weź kartonik.
No ładny.
Uła, proszę, jaki kalendarz.
Ja to cię nie będę tego pokazywał, bo z tyłu była jedna plomka z ośmiu.
Jaki kalendarz, proszę, numer jeden. Otwieramy numer jeden. Promeczka. Chien-Pao E X.
Mogę zobaczyć?
Tak, dwieście dwadzieścia życia ma.
Pięknie. Dziś będziemy grać.
Ładniutki. Tak, dzisiaj mamy Battle Academy, uczymy się grać.
K P.
Tutaj mamy, pod dwójeczką mamy booster, Fun Pack, Paradox Rift, trzy karcioszki, tak.
Boosterek. Ale ładny. Mogę tatę zobaczyć, bo ja to niezbyt widzę. I tak jak tata nie lubi,
Tak, tak, tak. Widzowie, zrobimy tak, ja to otworzę wszystko i powyciągam. Ogólnie to jest kalendarz na dwadzieścia pięć dni adwentowy, czyli tak, do Wigilii.
czyli do Wigilii chyba.
I w każdym dniu mamy inną rzecz do wygrania.
Tata, tutaj jest coś.
Są boosterki, są funpaki, wiem.
Tylko ja tego nie lubię właśnie, jak coś jest takie wielkie.
O, jest dangler jakiś, przypinka. Mamy kolejną promeczkę.
Ładny. No,
W środę będzie kolejny odcineczek. Nie wiem, chyba może coś z Kraunika. Mamy boosterek Obsidian, boosterek Scarlet and Violet.
a ja
I rozpoczynamy na ostro uczyć się grać i będziemy grać.
tu, tu
Jak macie jakieś informacje odnośnie jakichś zawodów pokemonowych, royalsów albo czegoś takiego, znaczy lokalsów, dajcie znać w komentarzach.
naklejki. To są naklejki.
Tak.
Takie.
Bo szukam przeciwników, żeby sobie trochę pograć.
Mm.
Kolejna promeczka.
Ładny.
Tak jest, już otwieramy, zaraz będziecie wszystko widzieć.
To to jakby co, to tu są promki.
Tak, po, poodkładaj wszystko.
Tu są, tu są na swoje miejsce.
O, możesz pokazać widzom, jakie będziemy mieć nagrody dla wspierających dzisiaj w losowaniu.
No tylko po kolei.
Tak.
Najpierw będzie zestaw Zaciana, calutki.
Tak, razem z koszulkami.
Tak. Potem będzie maczuga, czyli mata.
Tak, czyli mata z Crown Zenith.
Mm.
I do tej maty jest dołączony karta Jumbo i karta V-Union. Już Ci podam, pokażesz tutaj ładnie.
Bo mi jest ciężko.
Tak, wiem.
Jeszcze to pokażę.
Tak, i tutaj masz te dwie karty do maczugi.
Jeszcze takie karety.
Tak, są do maczugi. O, już wiem, dlaczego nigdy tego kalendarza nie kupowałem, widzowie.
Mm.
Żeby się tu dostać do tego wszystkiego, tak żeby to jakoś miało ręce i nogi. O, następny pieniążek. Fajny gadżet, jak dla dzieciaka. Tylko że wiadomo, no to by trzeba było pilnować, bo...
I jeszcze taki Meowscarada i to.
Tak, zestaw miał...
Też będzie to.
Zestaw razem z...
To.
Ramka i jumbo karta jest do tego, do zestawu. I wspierający sobie po prostu wy-, wybierze co chce.
Mm. Jeszcze jest
Powoli, powoli, Domincio. Już, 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 chwileczkę. Ostatnie pola i już będziemy patrzeć.
jeszcze Quaxlawę.
Tak. Te również z ramką i jumbo kartą.
Tak. I a to to.
I jeżeli ktoś chce, to dorzucam, gra, dorzucam od siebie kartę z autografem. Dobra, kalendarz rozpieczętowany.
Od, odpieczętowany.
Tak jest. Jeju, ile tu jest śmieciów z tego kalendarza. Proszę bardzo. Dobra.
Tata się nie dziwi.
Oglądamy. Co my tutaj mamy? Poproszę wszystkie boosterki, wszystkie fan boosterki.
Uuu.
Fan boosterki. Tak jest.
Ale wszystko
A więc tak, w takim kalendarzu, moi kochani widzowie, o, Twilight Masquerade.
znajduje się to.
Już, już, już.
Segregujemy cię e, tak jak leci.
Mamy tak, pięć boosterków. Paradox Rift, Twilight Masquerade, Obsidian Flames, Scarlet Violet, Temporal Forces. Wolałbym, żeby był jeden sto pięćdziesiąt jeden. Powinni na święta dorzucać tak hypowany przez nich samych zestaw. Dobrze.
I dwa T. E, pa, Paradox, Rift
Dwa fanpaki, trzy, trzy, y, trzy, z trzema kartami.
i Temporal.
Temporal Forces są też dwa fanpaki.
I trzy Ty ich
Twilight Masquerade są trzy. Tak, aż nam się Combusken
kombuszkę.
przewrócił z wrażenia. Do tego mamy pieniążek Sethodile'a do grania. Tutaj mamy co? Co to jest?
E, To jest, to jest ten.
Zapok- Chien-Pao, tak? Chien-Pao. Do tego jest tak, promeczka Sethodile, Iron Bundle Future, Pikachu E X, ładnie. Chien-Pao E X, Snorunt, Vanilluxe, o fajny, a to Stage dwa myślałem, że Ace Q.
O i, i to jest tato ten, co nie chciałem tacie pokazywać, bo dobrze, że tata nie patrzył na tył.
Bardzo fajny, ognisty po... Tak, to jest bardzo fajna promka. Bo, a, bo był na końcu. Bardzo ma dwieście dziesięć życia, jest basiciem, do tego ma E X, E X Rules i trzy ataki, trzy energie tylko do ataku i Frigibax. Tak więc tak jest osiem promeczek w tym kalendarzyku. Do tego bardzo fajna przypinka Chien-Pao, która najprawdopodobniej pewnie tutaj będzie gdzieś wisieć.
Mm. Ale to jest gwoździem chyba jest.
Nie, ona jest z zapinką.
O.
Tak. I teraz w końcu, nareszcie zaczynamy otwierać boosterki.
Dobra, rycerz jest.
Tutaj są naklejeczki i druga strona z naklejkami jest.
Naklejki. Naklejki jeszcze nie widziałem. To drugą.
Tutaj mamy takie Ace Q, Chien-Pao, Graveyard i Spell. I tutaj są jeszcze Happy Holidays naklejka i Śnieżka.
Mm.
Naklejki dla Ciebie. A ja tutaj otwieram teraz pierwszy boostereczek Obsidian Flames.
To to są moje, tato. Jeśli są porówno. Ile to to?
Pierwszy będzie Obsydianik.
Jeden.
Kodzik. Jedna karcioszka.
Jedna. Chyba.
Tak, tutaj jedna. Lecimy. Energia psychiczna. Zigzagoon. Scyther. Meltan. Charcadet. Bronzor. Bellibolt. Trevenant. Chandelure. Reverse. Bronzor i Scovillain Holo.
Tato, nie wiem, czy tata patrzył, ale tu są śnieżki.
No, tak, to są z tego. Teraz fanpaczek Dominika Paradox Rift.
Liv. Każdy to ma.
No, ciężko się otwiera te trzy pa- Tutaj są trzy karcioszki w środku. Podejrzewam, że się przekłada jedną do przodu.
Jedną. Tak.
No i chyba się nie przekłada, bo to jest reverse.
Oricorio. Nie przekłada się ich. Paradoksa już otwieraliśmy. Twilight Masquerade. Jeszcze raz. Normalnie się przekładało trzy paki.
No tak.
A tych się nie przekłada. Tak więc jeszcze raz.
Ale ciekawe, czy tu można trafić jakąś ładną, czy tylko
Tak. Tangela. Shinx. Wattel Reverse.
to my mamy takie, takiego pecha do tych.
Teraz otwieramy Scarlet Violet. Ciekawe, czy coś będzie w tych boosterach, czy to po prostu dali tago.
Tak o.
Bo nie wiedzieli, co mają dać do tego.
Tylko żeby po prostu ludzie pomyśleli, ale dużo boosterów.
Tak.
Ale zrobimy le, me, let's make some money.
Quaxly. Skoet. Lechonk. Proszę, włącza się menedżer.
Mam nadzieję.
Krokalor. Mac. Florges. Setodile. Setodl, przepraszam. Gogoat.
I?
Koraidon Holo. Buu. Nie udało się. Żeśmy nie pomieszali, mamy takie same dwa. Ten jest dla widzów, a ten jest tutaj do otwarcia. Co my tu mamy jeszcze z tych trzy paczków? Paradoxik, Twilight Masquerade, Temporal Forces, tak? To ja sobie otworzę Twilight Masquerade. Mamy Marill, Golett, Slugma Reverse. Mamy fan paczek z Twilight Masquerade.
Mm.
Seaking, Sunkern, Snorunt Reverse.
Mogę sobie ja teraz otworzyć jakiś z tych?
Tak, otwórz sobie, pewnie.
E, ten.
Dobra, daj to ci.
Jak on się nazywa? Garchomp.
Tak, to jest Garchomp, dokładnie. Z Paradoksa. Garchomp.
Pamiętam, jak tata miał takiego dobrego Garchompa.
No.
Każdego niszczył w Pokémon Go.
Nadal mam.
No tak.
Mój Garchomp w Pokémon Go jest, jeszcze nie przegrał walki. Lecimy. Energia. Elekid. O, dawno nie widziałem tego Pokemona.
Jest.
Vanillish. Onix. Tinkatink. Screamtail.
To jest ten ładny.
Tak. Profesor Sada.
Tylko moim zdaniem on jest taki ładny.
Mm. Minior. Onix na rewersie. Wow! Gardevoir! W końcu. Dobry booster wybrałeś. Kingdra.
Ładnie.
To jest ten śmieć.
Tak.
Śmiecie.
Śmietnik.
Śmietnik.
Taki duży śmietnik z mojego śmietnika. No to tutaj.
Oczywiście nie chodzi mi do kosza.
Tak. Tutaj proszę bardzo. Kalendarzyk bardzo ładnie oddał. Pierwszy dropik.
A ile on tak w ogóle kosztował?
Nie wiem, co, ka- y, kalendarz?
Tak.
<clears throat> Za kalendarz dałem sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, sto sześćdziesiąt złotych.
Dwa? Sto?
Tak, sto sześćdziesiąt złotych.
No, taki jeden ten.
No jeden etebek, gdzieś mniej więcej, nie?
Dużo.
No, no to tak średnio licząc, no.
Znaczy tak, tak średnio. Ja, jakie, jak na tyle boosterów to mało.
Drippy, Sandygast, Skarmory.
I ale ładny.
Tylko widzisz, w tej samej cenie można sobie kupić trzy trzy paki Crowna i podejrzewam, że z tych dziewięciu boosterów Crown Zenith wyciągniesz więcej
Mm. No tak. Że, rzeczywiście.
fajnych kart niż z tego, jeżeli chodzi o Crowna, ale ja to kupiłem ze względu, po pierwsze, nigdy tego nie otwierałem, chciałem zobaczyć koniecznie, co tutaj jest, promeczki, a poza tym właśnie zaraz będą święta, promeczki, monetki i że biorę się za granie na poważnie, to przydadzą się takie promki.
I po drugie zaraz będą święta.
Twilight Masquerade sobie zostawimy na końcu, może to jest Greninja.
Greninja.
A otworzymy sobie Temporal Forces.
Dawno nie widziałem tego Greninja.
Hmm.
Ale on naprawdę jest ładny.
No.
W anime też był ładny, jak się... Bo to chyba było latem, jak się połączyli z Ash.
Tak, aż, aż Greninja.
To jest o,
Lecimy. Energia. Meditate. Turtonator. Hoothoot. Beldum. Great Tusk.
ładny, kolorowy.
Bronzong. Ancient Boost Energy Capsule. Wow, Maximum Belt. Różowa. Karcioszka. Hoothoot. I Iron Valiant Future.
To jest do.
No tak jest, mamy dropiczek.
Koniec trochę oddaje.
Tak, koniec trochę oddaję. To co, paradoksik, fanpaczek.
Tak. Bo sam tata mówi, że ten.
To Twilight Masquerade na końcu.
On jest na... Tak.
Może tam będzie Greninczka. Proszę bardzo. Mienfoo.
Mięcho.
Tak, prawie jak Mienfoo. Ferroseed. Tinkatink Reverse. Ciekawe, czy w ogóle jest coś w tych fan, fanpakach ogólnie do wydropienia. Czy przyjęli coś?
I don't know.
Ja też nie wiem właśnie. Zaraz zobaczymy. O, last Pack Magic. Nasz last pack i później dwa losowanka.
Tak. Jeden e,
Wspierających i dla widzów mam boosterek.
i drugi jak zwykle.
Tak.
Energia ognista. I lecimy. Last Pack Magic, let's go. Let's make some money. Oddaj coś. Finizen. Caretaker. Glimmet. Lampent. Glimmora. Poliwrath. No let's go Twilight Masquerade. Oddaj. Hustle. Chansey, Reversik.
Ile jest tych
trzy.
Rivers?
Hisuian Arcanine i Sinistcha Holo.
Rivers?
Niestety, nie było Greninja. Nie ma się co łamać. I tak się udało dwa fajne dropiki. Dwa fajne dropiki trafić. Bardzo fajny gadżet na czekanie świąt. Fajne są, bardzo fajne promeczki. Oznaczone właśnie. W końcu mam jakąś kartę z tego, z kalendarza.
A jeszcze widzę, możecie znać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba.
Tak.
Ten niebieski czy ten?
Cetoddle czy Chien-Pao? Dominik ma takie do Was pytanko. No i mi się, nie wiem, mi osobiście na przykład to i tak będzie wisiało, więc, więc to otwieram. Mi osobiście ten breloczek mi się bardzo podoba.
Mi też.
Tutaj musimy jakoś ładnie, o. Spoko jest, naprawdę fajny. Duży. Powiesimy go może gdzieś obok Gengara.
I jeszcze to zęby są tak ładnie zrobione.
No, zęby są ładnie zrobione. No to co? Nie będziemy zawracać im głowy. Zrobimy teraz coś, na co widzowie też czekają. Coś dla nich. Tutaj mamy wszystkich widzów z poprzedniego komentarze, z poprzedniego odcinka. Dokładnie. I teraz mistrz ceremonii, to dla Was boosterek Temporal Forces. Ale w...
I, <laughs> i, dziś, i dzisiejszym szczęśliwcem tego dnia jest,
zamieszaj dobrze. Jest. Tak, dzisiejszej niedzieli jest. NercousNab. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem Twój nick. Serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz u nas boosterek Temporal Forces. Zapraszam Cię do opisu filmu. Tam będzie mail do kontaktu ze mną. Mam nadzieję, że, że pozwolisz nam go otworzyć na boost, y, giveaway breaku. Oczywiście cały dropik wysyłamy.
ale,
Nieważne, czy jest coś, czy nie.
ale nie to, nie zmuszamy.
Tak, ale nie zmuszamy. Dokładnie. Pytamy się, czy możemy, bo przy okazji raz, że możemy sobie nagrać filmik dla Was. A dwa, można, jeżeli się coś rzeczywiście trafiło, można się od razu pochwalić całemu światu, co się trafiło u mnie na giveawayu.
Jeszcze, jeszcze to. Drugie to, że można to, wie pani, że zaoszczędzimy i możemy na przykład e, kupować inne wtedy rzeczy.
Oj, wy, wywróciłem. Tak, jeżeli nie będziesz chciał. A teraz tak.
Ale szybko się losuje.
Losowanko wspierających.
I dzisiejszym i drugim szczęśliwcem jest
Szczęśliwcem jest Kogo my tu mamy? Chomikulus. Serdecznie Ci gratuluję. Jako wspierający wygrywasz u nas jedną z następujących nagród. Musisz sobie wybrać, tak więc zapraszam Cię do opisu filmu. Tam będzie mail do kontaktu ze mną i na spokojnie się dogadamy. Mamy tak, do oddania. Zestaw Zaciana pin, figurka, do tego jest karta, koszuleczki. Gdzieś tu też były, o, są koszuleczki. To jest jeden zestaw.
Zacianem i e, Zamazentą.
Tak, drugi zestaw. Morpeko V-Union z Crowna razem z matą. Jumbo karta i z kartą V-Union. Do tego mamy zestaw Meowscarady albo Quaxlavala razem z ramką. Ramka i, i trzy karcioszki. Tak, i jest do tego jeszcze jumbo karta.
Czyli razem cztery.
Tak, dokładnie. I jeżeli bardzo, jeżeli bardzo, jeżeli by Ci to nie bruździło bardzo w tym, w Twojej kolekcji,
Jeszcze, jeszcze miałem razem z tym.
tak, to mogę Ci dorzucić taką kartę z autografikiem gratis, holo.
Jaką chcesz?
Tak. I to by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeju, ale bałaganu narobiłem. Strasznie, nie wyjdę stąd przez dwa dni teraz. To nic widzowie, życzymy Wam miłej niedzieli. Dziękujemy za, za to, że jesteście z nami. Zapraszamy na środę. Nie wiem, co będzie w środę. Na pewno nie będzie sto pięćdziesiąt jeden jeszcze.
Bo jest za drogie.
Tak.
I
Zobaczymy. I po prostu sobie zawiesimy na chwilkę serię. Jak na razie w mojej ocenie kalendarz spoko. Nawet jak za, nawet jak nie patrząc na stosunek dropów, czy tam cenowo, żeby to się mniej więcej wyrównało, to bardzo fajnie to jest zestawik, przynajmniej jak dla mnie.
dropów.
Pierwszy raz otwierałem. Fajne są karcioszki, do grania się też przydadzą.
Mi i tak, a gdyby nie było dropów, to jest fajnie, bo ja lubię przekładać.
Tak, i to do, do tego się trafiły z tych boosterków, to były w środku dwie fajne karcioszki. Jak dla mnie kalendarz spoko, fajnie. Fajna opcja, aczkolwiek jeżeli trafia się coś komuś raz na jakiś czas, to naprawdę ma szczęście, jeżeli otwiera go dzień po dniu i akurat w danym dniu z boostera wyciągnie coś fajnego, to to, to jest taki fajny, bardzo miły akcent. Jeszcze raz serdecznie gratuluję Chomikulus jako wspierający i NercousNab wygrywasz u nas boosterek. Wszystkich Was zapraszam również do opisu filmu.
W środę będzie losowanko również paragonów z konkursu u mister Pagi, który do wczoraj trwała. Każdy, kto kupił coś z sklepu sta- stacjonarnego i wysłał mi paragon, weźmie udział w losowanku. Była fajna promocja do czterdziestu procent na wszystko.
Jeszcze e, jak ja przechodziłem z kolegą, to były, <coughs> to było te na Playmobil.
Tak, tam co jakiś czas będą promocje na wszystko, na Lego, na Warhammera, na Władcę Pierścieni. Będę dawał znać na, na bieżąco, na filmach.
Tak widziałem właśnie.
I od poniedziałku już działa normalnie, stacjonarnie niestety jeszcze, bo grafik, dostałem informację, grafik się nie wyrabia, mamy ponadtygodniową obsuwę ze stroną, ale stacjonarnie na hasło Grubas macie siedem procent zniżki na cały asortyment Pokémon. To nic. To chyba by było wszystko z tego całego marketingu. Wszelkie informacje znajdziecie w opisie filmu, będą tam linki do platform TikTok, Instagram, Vinted, do wszystkiego po prostu. Kto ciekawy, to zapraszam. No i zapraszam również do maila. Mo- można ze mną napisać, jeżeli by ktoś potrzebował, nie wiem, jakąś kartę, no cokolwiek, wymienić się, jakąś poradę, cokolwiek. Zapraszam serdecznie do maila. Życzymy miłej niedzieli, smacznego obiadku i do zobaczenia w środę. Trzymajcie się, cześć!
Pa.